Witam serdecznie, Wanat cztery... A co ja taki ujebany jestem? A, bo przy węglu robiłem. No nic, no to będę ujebany. Powiem wam tak, mieszkam tu już nie wiem ile lat, trochę lat mieszkam. I tak jeszcze nie było. Zawaleni jesteśmy totalnie śniegiem. Totalnie. Tak czy inaczej zastanawiam się po raz pierwszy, jak ja dotrę na e, Zooegzotykę do Warszawy. No po prostu trzeba wyjechać dzień wcześniej i walczyć. Jutro to będzie walka. Dobra, jakiejś wielkiej tragedii nie ma. Trochę nawaliło tego śniegu, ale przejedziemy. Ruszamy w takim wypadku. Zobaczymy jak drogi jeszcze przede wszystkim, bo <clears throat> nie wiem jak tam podobno w całej Polsce sypało. Zobaczymy na spokojnie. Jednak nie jest tak dobrze, jak mi się wydawało. Ach, jak się zatrzymam, to jest po wszystkim. To już nie ruszę. Więc muszę to trochę zrobić na tak zwanym pędzie. <clears throat> A jeszcze najgorsza jest taka górka tutaj u nas. A zaraz wam w sumie pokażę. To będzie długa droga. Coś czuję. Czy ja nie dojadę do tej Warszawy? Kurde, fix. No nie dojadę, no. Ile ja już jadę? Pół do ósmej jest. Wyjechałem sobie przed szóstą. Jestem za Nowym Targiem. No po prostu... O. Wszystko jest zawalone, zasmarkane. Jedziemy, jedziemy. Ojejku, jejku. To jest Zakopianka, jak się jedzie z, z Zakopanego do Krakowa. Mm, oczywiście jestem sam na drodze, ponieważ przede mną ile samochodów mijałem, które były w zasadzie w rowie albo, albo nie mogły jechać dalej, no gdzieś z dziesięć, dwanaście. Więc je wszystkie wyprzedziłem i najnormalniej w świecie sobie jadę sam. O, jedzie ktoś tam jeszcze z drugiej strony. Ale tak wygląda... Kurde, trochę mi nie nadążają wycieraczki, bo zamarzają. Tak wygląda droga z Zakopanego do Krakowa. Ktoś do mnie dzwoni.
Teraz musimy udawać, że się widzimy, że ten, że się widzimy dopiero teraz.
Pierwszy raz?
To się...
O, cześć Tomek.
Cześć, cześć, dawno się nie widzieliśmy, prawie rok, nie? Cześć, cześć.
Dokładnie.
Czemu wjeżdżasz ludziom do, do tego, do dupy? No. Dobra, standardowo się przejdę, poszukam jakichś regiusów. E, może nawet coś dzisiaj e, kupię. Dawno nie kupowałem w Polsce z regiusów. Zaraz sprawdzę, co ciekawego mamy tutaj na tej giełdzie. Zobaczcie, jakie ładne Orange Dream Yellow Belly Firefly Enchi samiczka.
Tak.
Super się boczki zrobiły. No, widzę, że ma dużo takich Orange Dream Yellow Belly Fireflyów, Leopard Enchi, ładnie wyszedł, piękny. G B Reptiles. O, ładny. Kingpin, Head Clown, Samczyk, Highway, Super Gravel. Fajne maluszki.
Tego to sobie chyba raczej zostawię, bo nikt mi nie dał czterech i pół tysiąca za niego, a taniej nie sprzedam, wyjebane mam.
Piękne lawendery. Regius Essence. Piękne blackheady. Najlepsze blackheady w Polsce moim zdaniem.
Hodowla węży świata. Jakieś regiusy też są, nawet jakieś dorosłe samczyki widzę. Gotowe. Wiecie co, no wyjazdy do Warszawy to nie tylko giełda. To są też przyjemne chwile wśród znajomych, jedzących znajomych. No bo to o, znacie ich na pewno wszystkich, o. A mamy co świętować. Jest poniedziałek rano, jestem już u siebie w Zakopanem. Jak widzicie w sumie za oknem. Śniegu nawalone, ale cała histo- cała podróż niestety zakończyła się nieszczęśliwie dla mnie, ponieważ gdzieś na trasie Warszawa-Zakopane zgubiłem portfel cały. Wiecie, no tyle ile tam jest dokumentów do wyrabiania, to przecież można oszaleć, nie? Wyrabiania, blokowania, kombinowania jest teraz sporo. Już wykonałem dużo telefonów po drodze. Wie- wiele ruchów, już byłem w urzędzie miasta, już byłem w banku. Tak czy inaczej, Amba Fatima był portfel i nie ma. E, giełda była super. Głównie jedzie się przede wszystkim po to, żeby się spotkać ze znajomymi i to jest dla mnie najważniejsze. Fajnie jest jechać dzień wcześniej. Te giełdy są takimi zlotami, gdzie no normalnie dużo rzadziej byśmy się spotykali, ponieważ każdy ma już swoje życie, wiadomo, mieszkamy w dużych odległościach od siebie i dzięki tym giełdom wszystkim możemy się wymieniać doświadczeniami, pogadać. Dzięki wielkie za gościnę, Michał, dzięki wielkie za, za miłe słowa dla wszystkich, z którymi się poznałem na giełdzie, gdzie do tej pory było wszystko wirtualnie, a tu nagle się znowu kogoś spotyka na żywo. Bardzo sympatyczna atmosfera. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye. Nie ma to jak przejechać do Warszawy i z powrotem i zakopać się pod własną chałupą. To był ciężki dzień.
Mam dość, kurwa. Mam dość. Jadę jeszcze po klej na gorąco, coś będę robił, może jakieś takie ładne terrarium dla Viridisa chcę, chcę zrobić na zakończenie tego wszystkiego, bo zakupiłem sobie kostkę od E M Cages na, dlatego taka czarną, ładną dla Viridisa właśnie. I mam w planach zrobić mu jakieś takie ładne, ładne co nieco. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Bye.